Cześć, witam Was na kolejnym odcinku ze mną. Dzisiaj będziemy robić trening pleców. Taka mała aktualizacja o mnie. Jestem dokładnie 5 tygodni przed zawodami u pana Roberta Piotrkowicza. Jeśli ktoś z Was mnie obserwuje, pewnie wie, że plany były pojechać na Mistrzostwa Europy do Alicante. Niestety, ale zakaz lotów do Hiszpanii się przedłużył, dlatego nie będę ryzykować i zostaję w Polsce i tutaj będę starała się o kartę pro. Dobra, zabieramy się za trening pleców. Zapraszam Was, zaczniemy od rozgrzewki. Zaczynamy od pierwszego ćwiczenia, face pull. I teraz tak, w tym ćwiczeniu chciałabym zaangażować bardziej środkowy akton tutaj mięśni naramiennych, więc będę troszeczkę inaczej robić. Tych wersji face pullów jest mnóstwo. Tak jak mówię, ja chciałabym nie angażować zbyt mocno tylnego aktonu mięśni czworobocznych, więc będę się starała troszeczkę zrotować dłonie do zewnątrz i w ten sposób będę bardziej angażować właśnie tę środkową część mięśni naramiennych. Dużo osób myśli, że musi progresować z treningu na trening. To jest błąd. Progresujecie w głównych, bazowych ćwiczeniach, to tak, ale też nie z tygodnia na tydzień. Starajcie się robić takim ciężarem, żeby wykonywać poprawnie, żeby się nie kołysać, żeby nie zarzucać tym ciężarem, żeby nie odczuwać bólu, bo to jest nieprawidłowe.
Dobra, kolejne ćwiczenie, ściąganie drążka na prostych rękach w opadzie tułowia. Znane ćwiczenie, tutaj tak samo chciałabym w tym ćwiczeniu zaangażować jak najbardziej mięsień najszerszy grzbietu i mniej angażować mięśnie czworoboczne, ponieważ mam je dosyć mocne i chciałabym wszystkimi tymi ćwiczeniami właśnie nie angażować zbyt mocno tego mięśnia. Zależy mi na zbudowaniu szerokości, a nie grubości, więc dlatego wybieram takie ćwiczenia, a nie inne. Jeśli chodzi o to ćwiczenie, to tutaj dosyć ważną rzeczą jest to, żeby w momencie ustawiania ramion dłonie ustawić na szerokość barków. Druga rzecz, żeby w momencie ściągania drążka nie kołysać ciała, tułowia. Dużo osób dostaje na przykład w planie treningowym zakres powtórzeń, powiedzmy od 10 do 12 powtórzeń. Robi te 12 powtórzeń, nie czując nic. Odkłada ciężar, odkłada ćwiczenie i uważa, że już zrobił ćwiczenie, więc jest spoko. To jest błąd, słuchajcie. Jeżeli po 12 powtórzeniach nie czujecie ćwiczenia, to zróbcie 15, 20 powtórzeń. Nie sugerujcie się tą liczbą, tak? Bo może akurat po tych 12 powtórzeniach nic nie poczujecie, ale po 15, po 20 już tak. Więc spróbujcie się po prostu zmęczyć. Spróbujcie podejść do tego w ten sposób, że musicie te dane ćwiczenie poczuć, tak? A nie wykonywać według tego, że wam trener rozpisał i tego się macie trzymać. Bo później są pretensje do trenera, a nie zawsze to jest wina właśnie tej osoby, tylko naszego podejścia.
Kolejne ćwiczenie, ściąganie rączek szeroko na maszynie hammer. Można to zrobić na drążku, ściągając drążek, ale skoro mam maszynę, to skorzystam z maszyny. Lubię tą maszynę. Kolejna rzecz fajna, którą wiele razy już polecałam, zwłaszcza dziewczynom, to są haki. Haki pomagają zwłaszcza kobietom, które mają problem z chwytem, żeby mogły wziąć po prostu większy ciężar. Dziewczyny, jak wam puszcza chwyt w momencie wiosłowania, ściągania, to polecam kupić sobie właśnie taki gadżet, ewentualnie paski. Ja używam go, znaczy używam haki praktycznie w każdym ćwiczeniu. Ciężar może nie jest zbyt duży, ale zawsze jest wygodniej sobie zaczepić. Mogę wtedy pracować i skupiać się na danej partii mięśniowej. Jestem przed zawodami, więc no, te 5 tygodni to wiadomo, że ciężary również nie będą zbyt wielkie. Mój organizm już jest troszeczkę zmęczony. Na tym etapie przygotowań to już jest normalne. Też do osób, które się przygotowują, zwłaszcza kobiet, nie martwcie się tym, że spada wam siła przed przygotowaniami do zawodów. To jest normalne. Po prostu róbcie na ile możecie, starajcie się, żeby ten każdy trening był mocny, żeby dać siebie jak najwięcej, ale jeżeli musicie zmniejszyć ciężar, to nie przejmujcie się tym kompletnie, bo to jest normalna kolej rzeczy. Pamiętajcie również o tym, że ważne jest też, żeby w trakcie takiego okresu, żeby tak krótko przed zawodami unikać również kontuzji, tak? Jeżeli będziemy robić dużymi ciężarami, jeżeli będziemy chcieli bić rekordy, no to o kontuzję jest łatwo, więc nie polecam. Lepiej jednak robić, zachować się, że tak powiem, zdrowy, lepiej doczekać się tych zawodów zdrowo i uniknąć kontuzji, więc polecam nie rzucać się w tym okresie na duże ciężary. Staram się ten Te całe ćwiczenie robić powoli, tak? To jest kolejna rzecz, o której cały czas, cały czas powtarzam swoim podopiecznym, innym dziewczynom, żeby nie spieszyć się, żeby przytrzymać ten ruch, żebyś poczuła ten mięsień, którym pracujesz i dopiero puściła. I to jest klucz do sukcesów, bo dziewczyny często mówią, ja ćwiczę, ale ja tego nie czuję. Właśnie dlatego, że ten ruch jest za szybki. Zarzucamy, kołyszemy się. Nie w tym rzecz. Jeżeli zaczyna się kołysać, zarzucać, to znaczy, że ciężar jest za duży. Zmniejsz ten ciężar, a gwarantuję Ci, że zrobisz porządnie, poczujesz ten mięsień. Jeżeli 10 powtórzeń jest za mało, nie czujesz tego mięśnia, to zrób tak, jak mówiłam wcześniej, 20 powtórzeń, a gwarantuję Ci, że na pewno poczujesz. Kolejne ćwiczenie, wiosłowanie tutaj na maszynie Hammer typu low row. Mięśnie, które chcę zaangażować, najszerszy grzbietu, obły mniejszy, jak najmniej czworobocznego. Mięśnie ramion, to wiadomo, tak, to i tak będę angażować, to jest nieuniknione. Jak widzieliście, haki znowu mi pomogły w tym ćwiczeniu. Dzięki temu mogłam się skupić na ćwiczeniu, a nie na tym, żeby trzymać tą rączkę, która właśnie często u osób, którym się pocą dłonie, często się wyślizguje albo po prostu jest niewygodna, więc to jest naprawdę super sprawa. Tak jak mówiłam, polecam. Przypomina to troszeczkę ćwiczenie wiosłowania, które bardzo często w przypadku kobiet jest trudne do zrobienia, ponieważ nie potrafią wykonać prawidłowo ten ruch, nie wiedzą, czy odpowiednio się ustawiły, więc proponuję na początku skorzystać właśnie z maszyny, oprzeć się o nią i w ten sposób robić. Na pewno nie zrobicie żadnego błędu.
Jeszcze nawiązując do tego, co wcześniej powiedziałam, tu jest taka informacja do dziewczyn, które mają problem z wykonaniem jakiegokolwiek ćwiczenia z wolnym ciężarem. Dziewczyny, zawsze każde ćwiczenie ma jakiś odpowiednik, jeśli chodzi o maszynę. Jeżeli wam nie wychodzi z wolnym ciężarem, to spróbujcie na maszynie. Maszyna jest o tyle dobra na początku, że wykonuje ruch, pomaga wam w wykonaniu prawidłowego ruchu. W momencie, kiedy nauczycie się już wykonywać ten prawidłowy ruch, te ćwiczenie na wolnym ciężarze zacznie wam wychodzić. Nie zawsze właśnie czujemy na początku daną partię, którą ćwiczymy. Nie zawsze nam to wychodzi. Mięśnie nie są tak silne, nie jesteśmy tak stabilni, więc korzystajcie z maszyn, bo naprawdę, naprawdę pomagają, zwłaszcza na początku naszej drogi z siłownią. Takie małe sprostowanie, bo pewnie zauważyliście, że ciężary, którymi ćwiczę, nie są zbyt duże, na pewno nie są takie, jak były wcześniej. Ci, którzy mnie obserwują na Instagramie, pewnie widzieli nieraz. Słuchajcie, to jest celowe, ponieważ mam dosyć rozbudowane te plecy, grubość mam mocną i nie chciałabym je jeszcze bardziej rozrastać, tak? Bo w tym momencie musiałabym znowu nadbudować nogi. W mojej kategorii nie chodzi o wielkość, nie chodzi o to, żebym miała ogromne nogi, żebym miała ogromną górę. Chodzi, żeby ta sylwetka wyglądała jak najbardziej kobieco, żeby była proporcjonalna, więc nie mogę się nie wiadomo jak rozrastać. Muszę zachować jakiś tam limit. No a jeśli chodzi o plecy, no to już jest ok i wolałabym po prostu to utrzymać. Dlatego te ciężary, dlatego nie rzucam się na większe, nie chcę również zbyt mocno angażować właśnie czworobocznego kaptury, bo dosyć są widoczne, więc nie zależy mi na tym, żeby jeszcze bardziej je powiększać.
Najczęstszy błąd wykonywany w tym ćwiczeniu, zbyt mocne uginanie ramion w łokciu i w ten sposób nie angażujemy mięśni naramiennych, tylnych czy mięśnia obły mniejszego, tylko po prostu ramion, tak? I zazwyczaj słyszę, że czuję ramiona, ale nie czuję tego tyłu, więc zwróćcie uwagę, czy nie uginacie zbyt mocno właśnie łokci. Jeśli macie, dziewczyny, taką bramę u siebie, to proponuję robić właśnie tył barków. Jeśli chcecie właśnie zrobić te ćwiczenie, to tutaj na tym jest super, bo jest najmniejszy ciężar kilo 25, a to jest akurat dla kobiet początkujących jest idealnie, więc zazwyczaj 2,5-5 kg to jest zbyt dużo i właśnie zaczyna się kołysanie, uginanie zbyt mocne, więc jeżeli zauważyliście, że też tak robicie, to po prostu na razie odpuśćcie sobie te ćwiczenie, spróbujcie na maszynie, ewentualnie tak jak pokazywałam. Trening pleców już zakończony. Teraz został mi tylko do zrobienia brzuch, wznosy, spięcia. Spięcia pewnie zrobię allachy i to byłby cały mój trening. Jeśli chodzi o te ćwiczenie, to bardzo często dziewczyny pytają mnie, co zrobić, żeby się nie kołysać w trakcie tego ćwiczenia. Dziewczyny, za mocno zawsze opuszczacie nogi. W momencie, kiedy podnoszę nogi, ja je zatrzymuję już w tym poziomie i nie opuszczam do końca. Jeżeli bym je opuściła do końca, to zaczęłabym się bujać. A trzeba po prostu wcześniej zakończyć ruch i od razu podnieść do góry, synchronicznie i powinno wychodzić. I jeszcze jedno, warto na początku robić z ugiętymi w kolanach nogami. W ten sposób W ten sposób zaczynam, w ten sposób uczę innych i na pewno będzie wychodzić. Ja akurat linkę trzymam na wysokości uszu. Drugą rzecz, którą nie robię, którą bardzo często widzę, że dużo osób robi i to jest moim zdaniem błąd, że w momencie ściągania linki pochylamy się bardzo, bardzo nisko. Taki ruch nie jest potrzebny. Wystarczy tak naprawdę krótki zakres ruchu, ale na początku rzeczywiście te ćwiczenie może nie wychodzić, możemy go nie czuć, więc proponuję, jeżeli jest tak, po wielu próbach nie czujemy te ćwiczenie, zamienić je po prostu na maszynę, zamienić je na ławeczkę i wrócić za jakiś czas do tego ćwiczenia, bo na początku może być rzeczywiście z nim problem. Tak jak widzieliście, tak, w tym ćwiczeniu robię bardzo krótki zakres ruchu, tak? Czyli spinam, mocno napinam mięśnie brzucha i ściągam linkę. Mi w zupełności to wystarczy. Ja te mięśnie bardzo mocno przy tym ćwiczeniu czuję, tak? Ale tak jak mówiłam na początku, możecie tego ćwiczenia nie czuć i to nie jest kwestia, że robicie go źle, tak? Tylko warto wtedy zapytać trenera, spróbować jakieś inne ćwiczenie, spróbować na maszynie, tak? I jak za jakiś czas wrócić ponownie. To był mój trening górnych partii. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Niedługo moje zawody, więc trzymajcie kciuki. Jak Wam się podobał ten odcinek, to łapka do góry. Zapraszam Was również do subskrybowania strony. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.